W nagraniu tym będę chciał pomóc Ci zobrazować sobie działanie iloczynu tensorowego form liniowych. Nie ukrywam, że dla mnie taką motywacją do tego, że wypuszczam tutaj te nagrania o formach i tensorach, jest to, że w następnej kolejności planuję przybliżyć Ci niektóre zagadnienia teorii względności, a jeżeli będziesz dobrze rozumiał formy i tensory, to zrozumienie teorii względności będzie znacznie dla Ciebie, dla Ciebie łatwiejsze. Będziemy sobie chcieli w dalszych nagraniach też odpowiedzieć na pytanie, jaka struktura matematyczna pozwoli nam w sensowny sposób mierzyć odległości w czasoprzestrzeni. Będę chciał zwrócić uwagę na kilka kwestii, o których rzadko się mówi. Przykładowo właśnie formy liniowe i ich mnożenie tensorowe bardzo potem pomagają w określeniu sposobu mierzenia odległości w czasoprzestrzeni, nie mówiąc już o definiowaniu krzywizny czasoprzestrzeni. Wracając jednak do tematyki nagrania, zaczniemy od takiego prostego przykładu. Załóżmy, że mamy zwykłą tutaj przestrzeń r kwadrat, płaszczyznę. W tej przestrzeni wybraliśmy sobie standardową bazę składającą się tu z dwóch wektorów E jeden i E dwa. Możesz sobie wyobrażać, że to jest baza taka zwykła, jednostkowa, chociaż to, co jest ważne, to do naszej konstrukcji sama długość wektora na razie w ogóle nie będzie potrzebna. Z wektorem bazowym E jeden związana jest tutaj forma dualna, którą zaznaczyłem tymi liniami pionowymi niebieskimi. Linie te oznaczają kolejne wartości tej formy na wektorach, o tym już mówiłem we wcześniejszych nagraniach. Tą niebieską formę, tak jak we wcześniejszych nagraniach, oznaczymy tu sobie symbolem E jeden i podobnie z wektorem bazowym E dwa związana jest forma dualna do niego, forma, którą oznaczę symbolem tutaj E dwa. No i teraz chcę Ci pokazać, jak tutaj w naturalny sposób określa się coś, co może trochę brzmi strasznie, mnożenie tensorowe tych form. Jest to operacja, którą zapisujemy w takiej postaci E jeden i taki krzyżyk w kółeczku E dwa. No, formy są funkcjami na przestrzeni wektorowej. Jest tu wprowadzone pewne nowe działanie, więc stąd taki, można powiedzieć, nietypowy symbol, jeżeli pierwszy raz się z tym stykasz. Taki iloczyn form można zdefiniować w bardzo naturalny sposób, ponieważ formy są dwie, potrzebują one więc dwóch argumentów. Te argumenty to niech będzie jakiś wektor v i W. W dalszej części już nie będę tutaj pisał strzałek nad tymi wektorami. No i tutaj jest definicja bardzo naturalna, że ta forma E jeden ma zadziałać na wektor V. Wynik jest liczbą i ten wynik mnożymy przez wynik działania formy E dwa na wektorze W. Skoro tutaj jest zwykłe mnożenie liczbowe, to oczywiście możesz się pytać, dlaczego tutaj taki dziwny symbol krzyżyka w kółeczku. Ten symbol ma nam przypominać o tym, że kolejność tych form jest ważna, nie możemy sobie tych form przestawić. Dopóki te, te formy nie zadziałają na wektory, no to one są pewnym abstrakcyjnym obiektem, natomiast działanie tego obiektu na wektorach jest, można powiedzieć, bardzo proste. Takie działanie bardzo nam się przyda, gdy będziemy chcieli porządnie zdefiniować przykładowo odległość w, czasoprze-, w czasoprzestrzeni. To, co już wiemy z wcześniejszych nagrań, że forma E jeden na wektorze V daje jego pierwszą współrzędną, a forma E dwa na wektorze W daje jego drugą współrzędną. Żeby to nie było takie suche, no to możemy sobie tu wziąć jakieś konkretne wektory. No wektor V to niech będzie powiedzmy dwa razy E jeden plus E dwa, a wektor W to niech będzie E jeden plus trzy E dwa. No i wtedy współrzędną V jeden to jest dwójka, to jest pierwsza współrzędna tego wektora i razy druga współrzędna wektora W, czyli razy trzy. Wychodzi nam więc sześć. Jak sobie tutaj zobrazować graficzne działanie tej formy? Jeżeli mamy wektor V, możemy sobie go tutaj narysować w przestrzeni. Bierzemy dwa razy wektor E jeden i dodajemy do tego wektor E dwa. Otrzymujemy wektor V w tą stronę. Natomiast wektor W to jest jeden wektor E jeden i trzy wektory E dwa. Więc od strony graficznej, jeżeli mamy układ dwóch form i dwóch wektorów, to po pierwsze musimy w danym iloczynie ustalić, która forma jest pierwsza i też w tym, i też mówiąc potocznym językiem, w którym slocie jest ten wektor. Więc jeżeli w pierwszym slocie umieściło się wektor V, to patrzymy, ile razy ten wektor V przeciął nam formę pierwszą. Tutaj mamy pierwsze i drugie przecięcie, więc są dwa przecięcia formy pierwszej. Natomiast dla wektora W, ponieważ on jest na drugim slocie, to jego dotyczy działanie formy tej czarnej i widać, że tutaj trzy razy koniec tego wektora przecina nam proste charakterystyczne tej formy.
To, co jest ważne więc w iloczynie tensorowym, to ta i kolejność form, i kolejność wektorów. Jeżeli będziemy jej pilnować, to wtedy działanie tego iloczynu jest zwykłym mnożeniem, mnożeniem liczb. Teraz oczywiście, jeżeli by ktoś tutaj wziął to działanie w odwrotną stronę, to ten obiekt E dwa razy E jeden, ten iloczyn w tej kolejności form jest innym iloczynem. On działa tak, że ta forma E dwa tym razem działa na pierwszy wektor, powstaje liczba i mnożymy tę liczbę przez działanie formy E jeden na wektorze drugim. Tu możemy to zrobić graficznie. Forma E dwa, czyli forma czarna, działając na wektorze V, daje nam tutaj tylko jedno przecięcie tego wektora, więc mamy jeden razy forma E jeden, czyli forma niebieska, na wektorze czarnym W też przecina go, jego koniec tylko jeden raz, więc mamy jeden razy jeden, czyli, czyli jeden. Widać więc, że jest to działanie nieprzemienne. Teraz jak te operacje można uogólnić? To, co jest ważne, to można też daną formę mnożyć tensorowo przez siebie i oczywiście wtedy, jeżeli byśmy formę E dwa pomnożyli przez siebie i zadziałali na tej parze wektorów, to dostaniemy tutaj zazwyczaj inną liczbę niż w przypadku tych form, więc jest to inny obiekt. I okazuje się, że w sumie mamy tutaj cztery możliwości, że jeżeli wzięliśmy tutaj te bazowe formy dualne, to mamy cztery możliwości ich mnożenia. Tu je wypiszę te pozostałe. I okazuje się, że te cztery podkreślone na zielone obiekty tworzą bazę przestrzeni takich właśnie podwójnych iloczynów. Tylko trzeba teraz powiedzieć, jak tutaj dodawać do siebie te iloczyny, żeby stworzyć przestrzeń wektorową takich, takich iloczynów. No jest to w bardzo naturalny sposób określone. Żądamy, żeby tutaj odwzorowanie na tych dwóch wektorach było dwuliniowe, czyli żeby ono było liniowe w każdym argumencie. Jeżeli wektor W jest ustalony, to odwzorowanie to ma być liniowe wtedy w wektorze V. I tak samo jeżeli wektor V jest ustalony, to odwzorowanie to powinno być liniowe w W. No i konsekwencją jest, konsekwencją tego jest przykładowo taka własność, że jeżeli E jeden pomnożymy sobie tensorowo przez przykładowo E jeden plus E dwa, bo formy wiadomo liniowe można do siebie dodawać, taki obiekt dodamy do formy E jeden razy tensorowo powiedzmy E jeden, to z tego, że to odwzorowanie jest dwuliniowe, w tym przypadku no z liniowości w tym prawym argumencie tego odwzorowania, Dostajemy, że to jest to samo co to E jeden, które tutaj było, mnożone tensorowo no przez sumę tych wektorów, które tu były. Więc mamy E jeden plus E dwa, no i plus jeszcze to E jeden. No więc łącznie dostajemy tutaj E jeden krzyż dwa razy forma E jeden plus E dwa. Czyli w przypadku, gdy jeden z argumentów, w tym przypadku lewy, się zgadza, to możemy sumę dwóch dwuform połączyć w jedną dwuformę. Taki właśnie iloczyn jest nazywany dwuformą. Natomiast okazuje się, że nie każdą sumę form iloczynowych można przedstawić w postaci jednej formy iloczynowej. No przykładowo E jeden krzyż E dwa. Jeżeli do tego dodamy E dwa krzyż E jeden, to takiego obiektu nie da się zapisać jako jednego iloczynu dwóch form, tylko ten obiekt musimy już zostawić jako element w tej przestrzeni tensorowej, no i on w naturalny sposób będzie nam działał na wektory V W. Także te wektory podstawiamy raz do pierwszego wektora iloczynowego i raz do drugiego i dodajemy. Każdy z tych składników obliczamy już zgodnie, zgodnie z tą definicją, otrzymamy sumę liczb. Podobnie te iloczyny form możemy oczywiście mnożyć przez liczbę. Powiedzmy, jeżeli tutaj byliśmy, dalibyśmy dwójkę, czyli, fo-, czyli forma iloczynowa dwa E jeden krzyż E dwa, no to byłoby tutaj w naturalny sposób byłaby zdefiniowana jako dwa razy ten iloczyn, wyszłoby nam tutaj dwanaście. Te formy iloczynowe tworzą więc przestrzeń wektorową, możemy je do siebie dodawać, mnożyć przez, przez liczbę i mamy też bazę tej przestrzeni. Bazą tej przestrzeni, tych form są te, te, ziel-, te podkreślone na zielono, tu już można powiedzieć wektory bazowe, mimo że to są formy, to one dalej są elementami przestrzeni wektorowej. Każdą więc formę dwuliniową możemy zapisać jako kombinację liniową tych wektorów. Dowolna forma dwuliniowa jest w takiej postaci, że są to pewne współczynniki kombinacji liniowej, które tu oznaczę przez I J, no razy E I krzyż E J. Tu oczywiście stosuję konwencję sumacyjną Einsteina, więc przykładowo jeżeli byśmy chcieli zapisać tutaj wprost tę kombinację liniową, to, to wypiszę tutaj kilka elementów. Będzie to przykładowo F jeden jeden, E jeden krzyż E jeden, no plus F jeden dwa, E jeden krzyż E dwa, no i tak dalej, plus F dwa jeden razy odpowiedni iloczyn. W sumie będą tu cztery składniki. Dowolne więc takie dwuliniowe odwzorowanie na przestrzeniach wektorowych da się w ten sposób zapisać. Te współczynniki F, które się tu pojawią, w przyszłości bardzo nam pomogą określić tak zwaną metrykę, czyli sposób mierzenia w danej przestrzeni. Dotychczas to, co jest ważne, to do tej konstrukcji przestrzeni może w ogóle nie być zdefiniowana odległość, a te formy już sobie tutaj mogą żyć na tej, na tej przestrzeni i da-, dawać konsystentne wyniki. To, co tutaj trzeba oczywiście odróżnić, to wymiar tej przestrzeni wektorowej, w której żyją te wektory. No w naszym przypadku wymiar tej przestrzeni był dwa, te wektory V i W, od wymiaru tej przestrzeni iloczynowej. Wymiar tej przestrzeni iloczynowej jest iloczynem wymiarów tej przestrz-, tych przestrzeni, z której formy czerpią wektory. W naszej przestrzeni mieliśmy tutaj cztery wektory bazowe, te zielone, więc jest to, ta przestrzeń tensorowa jest czterowymiarowa. Można to oczywiście sobie uogólnić na, na formy dla przestrzeni wektorowej tej z argumentów, dla przestrzeni R trzy. Wtedy oczywiście te formy liniowe są reprezentowane tutaj płaszczyznami. Mamy więc płaszczyzny jakiejś jednej formy liniowej, no i powiedzmy płaszczyzny drugiej. One tu nie ma pojęcia jeszcze w ogóle kąta prostego, gdyż nie ma iloczynu skalarnego, dlatego te formy nie musimy rysować tu pod kątem prostym. Mamy drugą rodzinę płaszczyzn. Te rodziny mają tu orientację zadaną wzrostem ich wartości na wektorach. I jeżeli teraz umówimy się znowu, że ta forma niebieska była formą E jeden, była formą E jeden, a czarna była formą E dwa. Podobnie można wziąć sobie jeszcze trzecią formę. To w takiej trójwymiarowej przestrzeni też jesteśmy w stanie określić taki iloczyn form E jeden, E dwa na danych dwóch wektorach. Jeżeli umówimy się na taką kolejność w iloczynie, to wtedy analogicznie wybierając jakiś wektor v, tu już daję przykładowy, ten wektor v przeciął wtedy dwie płaszczyzny formy E jeden, więc, e, więc ta, ten składnik E jeden od v jest równy dwa. Natomiast jeżeli tu się wybierze wektor w w ten sposób, że on przetnie trzy czarne płaszczyzny, rysuję to tylko schematycznie oczywiście. Jeżeli początek tego wektora w zaczynał się powiedzmy na tej płaszczyźnie z numerem jeden, a kończy się na płaszczyźnie z numerem cztery, no to przecina on nam trzy te płaszczyzny, więc wartość tego wektora, wartość tej formy E dwa na wektorze W jest równa trzy, więc w tym przypadku trójwymiarowym też wartość takiej formy iloczynowej na tych dwóch wektorach też była równa sześć. Oczywiście no w tym przypadku tutaj trójwymiarowym mamy jeszcze, trzy, gdy wybierzemy jakąś bazę tej wyjściowej przestrzeni trójwymiarowej, będziemy mieli jeszcze trzecią formę dualną. Wymiar więc tej przestrzeni tensorowej form dwuliniowych będzie równy trzy razy trzy, czyli dziewięć. Możesz więc jako ćwiczenie wypisać sobie tutaj wszystkie wektory iloczynowe, te bazowe, pochodzące od form E jeden, E dwa i E trzy. Na koniec jeszcze dam Ci takie ćwiczenie rachunkowe, żebyś się tutaj oswoił czy oswoiła z tymi obiektami. W tej przestrzeni tutaj dwuwymiarowej doprowadź do najprostszej postaci taki iloczyn E jeden plus E dwa krzyż E jeden plus E dwa, czyli iloczyn takiej formy przez, przez samą siebie. Jeżeli wykonasz ten iloczyn, to odczytaj te, jakie są te współrzędne tej formy dwuliniowej F, te współrzędne F i J, wypisz je wszystkie po kolei. Odpowiedź znajdziesz w opisie do tego nagrania. Jeżeli cokolwiek byłoby tu dla Ciebie niejasne, miałbyś jakieś pytania, to śmiało zadawaj je w komentarzach. Bardzo zależy mi na tym, żebyś to zrozumiał i zrozumiała, gdyż ten materiał, tak jak mówiłem, bardzo przyda nam się potem w teorii względności, a także jeżeli ktoś będzie miał do czynienia na przykład z mechaniką kwantową. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania kanału FizMat. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.